Hurry up, man. For fucking more than 2 hours I've been sitting here like a fucking dickhead. Fucking hell. My first intro.
Cześć, dzisiaj spróbuję wykonać charakteryzację na Marilyna Mansona. O nie, teraz wyjdzie, jaką psychiczną fanką jego jestem. Nie, nie, spokojnie. Halloween jakoś bardzo mi się kojarzy z jego postacią, także wypróbuję moich sił i sprawdźmy, jak mi to wyszło. Na brwi nakładam zwykły klej do papieru, żeby móc je jakoś zamaskować, zakryć, a następnie na całej twarzy rozprowadzam białą farbę do ciała, rozmieszaną z wodą. Oczywiście wszystkie linki do produktów, których używam, będziecie mieli w opisie pod filmikiem. Ok, kolejny krok to nałożenie czarnej farby do ciała na powieki. Ja nie używałam tutaj żadnego eyelinera albo cienia, tylko po prostu użyłam czarnej farby rozmieszanej z wodą. No i następnie niebieskim cieniem blenduję ten czarny razem ze sobą. Chłopacy płaczą, jak im się maluje oczy, pamiętajcie o tym, jak chłopacy ryczą, jakby co najmniej się nawąchali worka z cebulą. Także uważajcie, bo po prostu ten makijaż zacznie się rozpływać. Kolejną rzeczą, którą robię, to jest uwydatnienie kości policzkowych, no i wykonturowanie nosa. I biorę się za konturowanie ust czarną kredką, potem poprawiam ją jeszcze czerwoną kredką, no i na końcu czerwoną szminką, żeby jeszcze bardziej je powiększyć, bo jak wiadomo, Marilyn Manson je sobie jeszcze bardziej powiększa, żeby uzyskać taki teatralny, przerysowany efekt. To się nie da.
We finished the film here. Goodbye. Have a nice day.
Mimo bardzo ciężkiej <laughs> współpracy i niechęci modela, mam nadzieję, że w miarę to trochę wyszło i że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie lajka, zasubskrybujcie i wpadajcie na inne portale, na których możecie mnie śledzić na bieżąco. Facebook, Snapchat, Instagram, na którym możecie zobaczyć zdjęcia z sesji. No i widzimy się w kolejnym filmiku. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć! A Wam życzę udanego Halloween oczywiście. Trzymajcie się, pa!